Witaj w kolejnym dniu naszego cyklu adwentowego. Wczorajsze zadanie mogło sprawić dużo problemów. Niekoniecznie musiało być łatwe, bo niełatwo jest patrzeć na to, jak upadam. Niełatwo jest też wracać do pewnych zranień, które mogły nastąpić we mnie. Ale pamiętaj, oddałeś to pod panowanie Jezusa. I, i czasem uleczenie z tego może potrwać jakiś czas, bo powstawanie jest procesem. E, dlatego nie poddawaj się. E, jeżeli poddałeś coś Jezusowi, to ufaj, że On to przemieni, że pozwoli ci powstać. E, dzisiaj Słowo Boże e, mówi nam bardzo jasno. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Oczywiście słowa wypowiedziane przez Matkę Bożą. Ona tak zaufała Słowu, że mogła powiedzieć Amen. Twoje powstawanie być może jest też takim powiedzeniem Amen Jezusowi, Panu Bogu. Co do dzisiejszego słowa, zadaj sobie pytanie, w jaki sposób Ty służysz Panu? Na ile Twoje serce jest służebne? Na ile w Tobie jest ta postawa służebna? Zadanie na dziś polega na tym, żeby usłużyć komuś. Stać się czyimś sługą. E, sługą miłości, sługą radości, uśmiechu dla kogoś. Może ktoś jest smutny w Twoim otoczeniu i potrzebuje dobrego słowa. Stań się sługą dobrego słowa. A może wprost ktoś potrzebuje pomocy fizycznej. Spróbuj komuś usłużyć dzisiaj. Może komuś w rodzinie. Stań się sługą, tak jak ona stała się sługą Bożego Słowa. Zapraszam Cię teraz do modlitwy, abyśmy mogli to postanowienie wykonać właśnie w łasce Boga. Maryjo, Matko, która stałaś się służebnicą Pańską, napełnij mnie też takim darem, jaki Ty otrzymałaś od Boga, aby moje serce służyło Tobie, aby moje serce było zjednoczone z Bogiem, tak jak Twoje łono i Twoje serce było zjednoczone z Jezusem. Daj mi, Panie, tą łaskę służyć innym, bo to jest służba w Twoim domu. Amen.